Dzień dobry, robię szybkie takie streszczenie tego, czym ostatnio się zajmowałem. Chciałem Wam pokazać, jakie mamy umiejętności i możliwości w Studio Mechanik. A więc tutaj mamy efekt jednej z naszych sesji zdjęciowych. Jak widzicie, wysokiej jakości fotografie, które tworzymy w Studio Mechanik. Co potem z nimi możemy robić? Tu mamy przed nami papier matowy, na którym zostały te zdjęcia wydrukowane. Jak widzicie, papier ma troszeczkę przytłumione kolory, ale tak właśnie ma to wyglądać. No przepiękne barwy, które osiągnęliśmy tutaj. No jest chyba niewiele rzeczy, do których można by było się przyczepiać na tych fotografiach, także używamy ich ostatnio marketingowo często. A co tutaj mam pod spodem, to coś, nad czym pracuję ostatnio, czyli zobaczcie, że potrafimy już powoli z coraz lepszą jakością, tutaj troszeczkę czasu jeszcze nam potrzeba, ale już niebawem będziemy mogli zaprezentować jeszcze lepsze jakościowo laserowe grawery na drewnie. Te zdjęcie, jak widzicie, oczywiście ono jest odwrócone, ono jest z drugiej strony, ale ono zostało wygrawerowane na drewnie. Tak, także tutaj, to jest album fotograficzny, na którym możecie zamówić sobie personalizowaną okładkę. Widzicie, mamy możliwość zrobienia to na papierze matowym.